Siema, tutaj Marekkas, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku i tak jak prosiliście, dzisiaj pokażę wam, jak wgrać skina do Sklauncher, żebyście wy i wasi znajomi widzieli właśnie tego skina. Także zapraszam już do poradnika. Ok, a więc witam was już w poradniku właściwym. Zachęcam do zostawiania łapki w górę, jak i również subskrypcji, żebyście nie przegapili kolejnych poradników, jak i filmów na moim kanale. A my w tej chwili jesteśmy na stronce novaskin, którą macie w opisie. Tutaj będziemy tworzyć naszego skina od zera, bądź możemy sobie wgrać już gotowego skina, którego tutaj widzimy po lewej stronie. Wgrajmy sobie może takiego skina. Taki miś. I ja sobie go tutaj oznaczę troszeczkę czerwonym kolorem. Tutaj wezmę tak, dajmy, dajmy na to, że zakrwawiono trochę ręce mu zrobię. Ok. I teraz, co musimy zrobić, żeby pobrać naszego skina? Klikamy sobie Save i tutaj tą grafikę zapisujemy najlepiej na pulpicie. Zapiszę sobie tam jakąś nazwę, klikamy zapisz i póki co mamy naszego skina. Teraz jak wgrać go do Minecrafta? Musimy wejść na stronę Sklauncher, na której musicie się zarejestrować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Kliknijmy register. Tutaj podajecie swój adres e-mail, e, potwierdzacie swój adres e-mail, jak i również hasło. No, wydaje mi się, że dacie radę to na spokojnie zrobić samemu, więc ja tutaj już nie będę się rejestrował po raz drugi, więc przejdę do um, procesu logowania. Więc um, ja się szybko zaloguję, muszę podać e-maila i swoje hasło, które podczas um, rejestracji podawałem i zaraz do Was wrócę. Ok, a więc jestem już zalogowany jako Marekkas i tutaj możemy wgrać naszego skina, przez co wchodzimy w opcję Customization. Klikamy sobie i jak widzicie mamy tutaj obecnego naszego skina, czyli Steve'a, a my chcemy wgrać ten skin, który wcześniej tworzyliśmy, a więc kliknijmy tutaj sobie Browse i wybieramy plik, który wrzuciliśmy na pulpit, czyli ten nasz skin stworzony. I zobaczmy, faktycznie ten skin, nawet tutaj ten edytowany, jest już wgrany. A więc teraz wystarczy kliknąć Save Settings, żeby zapisać te ustawienia. Również możemy wgrać e, pelerynkę. To od wersji trzy zero, na której ja aktualnie robię właśnie ten poradnik, więc jeżeli chci- chcielibyście jeszcze wgrać sobie pelerynkę, no to możecie taką pelerynkę stworzyć i również ją w taki sposób wrzucić jak skina. Co ważne, pamiętajcie, że nazwa, którą tutaj widzicie, musi być identyczna taką, jaką macie w launcherze, czyli jeżeli um, ja mam Marekkas, to mój nick musi być dokładnie Marekkas na, w Minecrafcie. Ok, kliknijmy sobie Save Settings Poczekajmy chwilkę, aż tutaj strona to e, przemyśli. No jak widzimy tutaj e, profile saved, czyli sukces mamy po prostu, że nasz e, skin został wgrany na Nico Marekkas. Ok. No i teraz wystarczy wejść do Minecrafta i sprawdzić, czy nasz skin działa. Sklauncher mam już odpalony, jeżeli wy nie macie pobranego, no to macie link w opisie. Tutaj klikamy tryb offline, jeżeli chcecie grać w wersji non-premium i wpisujecie swój nick, czyli nazwę użytkownika. I tak jak mówiłem, musicie wpisać nazwę użytkownika identyczną, jaką tam wpisaliście, czyli Marekkas. Ok, kliknijmy zaloguj się. No i jak widzicie, mamy tego skina naszego tutaj zmienionego. Jednak ja pokażę wam jeszcze w grze, czy na sto procent to wszystko działa, więc kliknijmy graj. Ok, Minecraft działa na wersji jeden piętnaście jeden. Teraz wejdźmy w tryb jednoosobowy. Stwórzmy jakiś nowy świat, wezmę sobie kreatywny. Stwórzmy i zobaczmy, czy działa. Zaraz jeszcze wejdę dodatkowo na jakiś serwer i sprawdzimy, czy ten nasz skin faktycznie jest widoczny. Ok, musieliśmy chwilkę poczekać, aż nasz skin się załaduje. Kliknijmy sobie F pięć, zobaczmy, no i mamy tego skina, którego właśnie wgrałem. Dobra, czyli jesteśmy na świecie jednoosobowym, a sprawdźmy, jak to się prezentuje na e, trybie multiplayer. Ok, wszedłem na serwer M C Day, e, który gorąco polecam. Jak widzimy, w dalszym ciągu skina mam, czyli wszystko działa. I taki protip dla Was, jeżeli skin Wam się nie wgrał i widzicie dalej skina, to najlepiej, żebyście poczekali mniej więcej z godzinkę, aż ten skin Wam się do końca wgra. Jeżeli w dalszym ciągu ten skin nie będzie u Was widoczny, to polecam jeszcze raz przejść tą procedurę wgrywania tego skina i zapisania wszystkich opcji, czyli tam Saved Settings, i powinno Wam na sto procent wszystko działać, tak jak widzicie tutaj. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i Wam zadziałał. Także zapraszam do subowania, do lajkowania, do zostawienia dzwoneczka i widzimy się w kolejnych materiałach. Także do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!